No, dzień dobry, dzień dobry. Tropami Jarosława po Świętokrzyskim. Dziwne miejsce spotkania. Zobaczcie, tutaj się spotkał pan Kaczyński z młodzieżą. Nie no, nie może być, nie wierzę. Jak Boga kocham, nie wierzę. Gdzie oni go tu wywieźli? O co tu chodzi? O co tu chodzi z tą strzelnicą? Co oni tu będą robić? Ja nie mam pojęcia. Działacze, te sprawy. Plac budowy, proszę bardzo. No ładnie. Robocza wizyta. Kiedyś Gierek tak odwiedzał place budów.
Dzień dobry, tu zapraszam.
Janek, tu możesz? Trzy osoby są. Tak? Zapraszam. To weź pomóż, weź jednego. A, dobra, położy pan sobie to. Wszystko spieszone. Dobra, rączki szeroko, tak?
Dobra, proszę położyć.
Tu jest kluczyk, tak?
Oj, tak, od samochodu już wysoko.
Trzeba wyjąć. Dobra.
Łukasz, skieruj go w lewo naszego.
Tyłem.
To szybko pan położy.
Dobra, dziękuję bardzo.
Również. O której to się ma zacząć? O której to ma być? Teraz już. No właśnie, dobra.
Przechodzimy.
Już uciekam, uciekam, uciekam.
Ośki są za blisko, nie da się nim łatwo złamać.
Dobry. Kogo nie widziałem jeszcze dzisiaj?
Proszę za mną.
Tak, dzisiaj mam numer. Jeszcze w Sandomierzu będzie. Tak, czyli tak wszyscy. Ostrowca nie zaliczam.
Tak jak czerwona taśma. Tak jak czerwona taśma.
Chodźcie, chodźcie zapraszam.
Pieniądze podobno.
Proszę Państwa, to wychodzimy i ustawimy się na oświadczenie, dobra? Zapraszam za mną. Dziennikarze, Państwa, zapraszam za mną.
Nie, to krótka rozmowa.
A to my mamy sobie stąd pójść?
Tak.
Co mamy?
Już uciekam.
Ale skończyliśmy, zapraszamy, naprawdę. To jest konferencja za chwileczkę.
Poprosić, ale nie
Cały czas zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy.
Niech pan przejdzie, bo pan i tak przegra. <laughs> I tak pan przegra.
Zapraszamy.
Ale ja nie rozmawiam z panem, proszę mnie nie szarpać.
Zapraszamy.
Tyle, o tyle proszę.
No to niech pan przejdzie, bo pan blokuje, no.
Jak się panu śpieszy, to proszę iść.
No właśnie mi się śpieszy, a pan tutaj dyskusję uskutecznia.
Przyszli do pracy?
O, i tak to właśnie wygląda robocza wizyta pana prezesa na strzelnicy. Nie wiem, co to za strzelnica, czy sportowa. Tutaj dziennikarz i tak chciał to coś wykombinować. Zaraz tu będzie oświadczenie pana prezesa, a my jesteśmy w Starachowicach. No powiem wam, że autosan, ale źle oklejony tutaj. Marcin mógł go okleić lepiej. No i tutaj jest strzelnica, na pewno jakieś pieniążki tutaj pójdą.
Słuchajcie, jeszcze sekundka z kamerami, tylko jedną rzecz zobaczę i do was idę. Aga, pilnuj się mnie, my pojedziemy po prostu z
I psa nam truli i listy z pogróżkami dostawał i wszystko cały czas coś się dzieje, nie? Znaczy nie, on truli, tylko już raz go truli, nie? Już był, tak. No to w tym roku. Ktoś mu podrzucił tam. Teraz to on faktycznie się zatruł, nie? I tak, ale no, nie sądzimy, że to było ktoś z zewnątrz. Tam swoje nie.